Siemano, pewnie kojarzycie tego K T M-a, jest już po naprawie, ale powiem wam, że jak go odpaliłem, to aż się przeżegnałem. No i tak, tu jest urwane ucho w dyfuzorze i dobrze wydech się nie trzyma. Byłem kawałeczek, go odpaliłem bo, i się przejechałem, żeby zobaczyć, czy wszystko chodzi. No to powiem wam, że jest demon. No muszę chyba go najpierw umyć, skręcę jeszcze dyfuzor. Tu kurde okropnie się leje, ale powiem wam, że tu niestety w środku nie dało się wyczyścić tej skrzy, no czy komory spalania z oleju ze skrzyni, więc no to nie jest świeży olej, tylko po prostu wylatuje, a tutaj to aż paliwo wylatywało. Więc chyba wezmę go, zaraz umyję, skręcę dyfuzor, no i jadę się przejechać, zobaczymy, czy nie ma wycieków. Chyba z tego wydechu, bo to nie jest świeży olej, tylko z mieszanki. Albo z zaworu wydechowego. No zobaczymy zaraz. Kręciłem owiewki, ale teraz tak przyszłem i patrzę, że tu brakuje jeszcze śruby, ale już widzę, że tu jest urwany gwint, więc pewnie będzie trzeba jakoś grubszo dać. No najprawdopodobniej, bo inaczej to by była ta śruba, sama się nie odkręci. Dobra, jadę maszynę rozgrzać. <clears throat> Wziąłem buty, bo kurwa dwieście pięćdziesiąt naprawdę jest mocna. No kurwa, paliwo zakręciłem. Ja pierdzielę. Co myśleliście, że silnik już zdechł? Zapomniałem. Czemu ja je zakręciłem? Nie wiem nawet. Trochę obroty będzie trzeba mu podkręcić. Może mi się uda teraz w sumie. Tak to na filmiku nie będzie czuć, ale jakby, no, czy widać, ale jakby ktoś nagrał od boku, to jest taki nieprzewidywalny ten motor, że tak pełno gazem odkręcać, to jak się poderwie do góry, to może aż za wysoko pójść, naprawdę, tak. Jest naprawdę dziad mocny.
Nie można gazu w nim zamykać, bo aż, o, aż takie coś się robi. U, na dołach to wam powiem szczerze, że <laughs> hardcore. Dobra, ruszam z jedynki. Fu. Ale powiem wam, że na dwójce ciężko go przytrzymać, że ten. Jest to sprzęgło takie zero-jedynkowe. Ogólnie takim S X-em ciężko byłoby w enduro jeździć. Troszkę tylko się popuści więcej i jak nie masz gazu, no to, to stoi. A znowu pełno maneto takie puszczanie, to, to trakcji nie ma. Taka opona siedzi. Ogień z rury. Wypala olej. No dobra. O, przestało chlapać, proszę bardzo. Luks. Wypala się ostatnie tam oleje, gdzie były, nawet dyfuzor suchy. No jestem zaskoczony. Powiem wam, że jest lepiej niż sądziłem. Dobra, jadę go przewietrzę. Żebym zaraz go nie przetestował. Ostatnio tak się w ogóle zastanawiałem, co by było, jakby na przykład teraz się silnik wysrał, no bo może się tak zdarzyć. Przy tych maszynach to człowiek nie zna dnia ani godziny. Dzisiaj jeździ, jutro nie jeździ. Nawet po remontach wam powiem. No ale dobra. Moc ma. Odpalać odpala, te obroty mu trochę podkręcić. No i pasowałoby wydech zrobić, tu dospawać ucho, żeby sprężyna dobrze dociskała. I tam na łączeniu też jest e, dziura, no to To też by to pasowało zrobić. No w porównaniu z tym, co było wcześniej, to ten silnik jest całkiem suchy. O, tu też nie widać nic, żeby się coś pociło. No dobrze, kurde, bo nie uśmiecham się ściągać. Tutaj to się będzie pocić, właśnie tu się martwiłem. Tu jest taka plastikowa wkładka, to w każdym K T M-ie, co jest w każdej Yamaszce, no to naprawdę yy, to jest jakby takie plastikowo-gumowe i to z czasem się robi plastikowe i po prostu, no niestety i zawsze tu się poci. Ale to smaruje zawór wydechowy tam, więc, więc to nie jest jakieś straszne, no ale niestety, no jest to przypisane. Po prostu to twardnieje, trzeba było cały element wymienić, ale, ale już no tu co innego było w naprawie. Po prostu, jak to mówią, tak musi być i tyle. No dobra, nie ma co katować tego sprzęta, bo zaraz wyjdzie, że jedna naprawa się przerodzi w drugą naprawę. Jest git, jedynie te obroty ustawić. Dobra, wracam do domu. To za co teraz się muszę wziąć? Co tu w kolejce następne? Kurde, albo mój K T M, albo Can-Am. Niewiele, sporo osób pyta, czy Can-Ama sprzedałem. Nie sprzedałem, jeszcze zobaczycie tą maszynę w tym roku. No dobra, podkręciłem mu troszkę obroty. No i jest git. Co to z łańcucha? Dobra, na gorącym tak powinien chodzić. I tak wam powiem, że jest git, bo z tymi dwusuwami, jak jest tak ostro podkręcony dwusuw, to nawet jak on będzie chodził na wolnych chodził, to po prostu go zaleje i zgaśnie w końcu. Więc nie ma co tu szaleć. I tak jest lepiej niż nawet sądziłem. Jak na to, co tu było. Dobra, na razicho.